Czy zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że mimo włożonego wysiłku nie potrafisz w pełni skupić swojej uwagi? Mimo że bardzo się starasz, twój umysł wydaje się być ciągle rozbiegany, przez co wciąż napotykasz trudności w koncentracji. Jeśli tak jest, nie jesteś sam. W świecie, w którym każdy moment bombarduje nas nowymi bodźcami, sztuka skupienia staje się czymś, co coraz trudniej w pełni opanować. Czasami mamy wrażenie, że nasze myśli są jak pędzące samochody na ruchliwej drodze, chaotyczne i nie do zatrzymania. Jak zatem odzyskać kontrolę? Jak nauczyć się wyciszyć umysł i odblokowując jego potencjał móc skupić na tym, co naprawdę ważne w danej chwili? Co jeśli powiem Ci, że odpowiedzi na te pytania zostały już odkryte przez ludzi, którzy żyli wieki temu, a ich mądrość może teraz odmienić Twoje życie? W tym filmie odkryjemy to, jak na nowo nauczyć się skupienia i koncentracji, korzystając z buddyjskiej mądrości zawartej w historii Zen. To właśnie w tej opowieści znajdziesz klucz do tego, jak zapanować nad wewnętrznym chaosem, który na co dzień towarzyszy większości z nas. Poznasz w niej również praktyczne wskazówki, które pomogą zrozumieć, co wpływa na Twoją koncentrację. Co więcej, metody te będziesz mógł zastosować w swoim życiu od razu po obejrzeniu tego filmu. To konkretne kroki, które wprowadzisz w życie, by poprawić swoją zdolność do skupienia i szybszej nauki. Kiedy historia dobiegnie końca, podzielę się z Tobą również trzema buddyjskimi lekcjami, które pomogą Tobie wytrwać na tej drodze wewnętrznej transformacji. Pozwolą one Tobie nie tylko zacząć uczyć się więcej w krótszym czasie, ale także poczuć, że Twoje skupienie staje się czymś naturalnym i intuicyjnym. Zostań ze mną do końca, ponieważ po tym filmie odkryjesz odpowiedź na pytanie, które od każdego z nas wymaga szczerej odpowiedzi i brzmi: jak mogę przejąć kontrolę nad umysłem, by stał się on moim sojusznikiem w dążeniu do życia pełnego spokoju, szczęścia i wewnętrznej harmonii? Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy Twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. W zamian tego będziemy w stanie tworzyć treści lepszej jakości i na bieżąco informować Cię o wszelkich nowościach, dzięki czemu uzyskasz do nich dostęp jako pierwszy. W końcu grunt to wzajemnie się wspierać. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. W spokojnym miasteczku położonym pośród gór Japonii mieszkał młody chłopiec, który codziennie zmagał się z trudnościami w nauce. Jego życie szkolne było pełne rozczarowań. Niskie oceny na egzaminach stały się codziennością, a każda uwaga nauczycieli zdawała się być kolejnym ciosem w jego poczucie własnej wartości. Niektórzy nauczyciele traktowali go z wyraźną niechęcią, a koledzy z klasy często wyśmiewali go za brak wyników. Z każdym dniem chłopiec czuł, jak jego pewność siebie maleje, ustępując miejsca poczuciu bezradności i smutku. Rodzice patrzyli na swojego syna z troską i smutkiem. Wiedzieli, jak bardzo cierpi, ale nie potrafili znaleźć sposobu, aby mu pomóc. On zaś sam czuł, że jest więźniem swoich słabości.
Wieczorami, gdy próbował się uczyć, jego myśli błądziły. Zamiast skupiać się na książkach, zastanawiał się, co sprawia, że nie jest taki jak inni. Co sprawia, że nauka przychodzi innym z taką łatwością, kiedy u mnie zdaje się być niedostępną twierdzą, myślał. Pewnego dnia podczas przerwy w szkole chłopiec usłyszał od jednego z kolegów coś, co obudziło w nim iskrę ciekawości. Kolega z entuzjazmem w głosie powiedział: Wiesz, w naszym miasteczku zatrzymał się mnich zen. Ludzie mówią, że jest niesamowicie mądry i potrafi pomóc nawet w najtrudniejszych sprawach. Może i ty powinieneś się z nim spotkać. Chłopiec poczuł mieszankę nadziei i niepewności. Czy ktoś taki jak ja może zasłużyć na pomoc tak wielkiego człowieka? Myślał. Ostatecznie postanowił jednak spróbować. Następnego ranka, gdy słońce dopiero zaczynało wspinać się na niebo, wstał wcześnie i udał się do miejsca, w którym przebywał mnich. Droga była cicha, a poranny chłód owiewał jego twarz. Gdy dotarł na miejsce, zobaczył mnicha siedzącego w medytacji pod rozłożystym drzewem. Cisza była niemal namacalna, słychać było tylko szelest liści i śpiew ptaków. Chłopiec usiadł na ziemi, w pewnej odległości od mnicha i czekał. Po dłuższej chwili mnich otworzył oczy. Jego spojrzenie było spokojne, a na twarzy malował się wyraz współczucia. Chłopiec ukłonił się nisko i zaczął mówić, a wraz ze słowami popłynęły łzy. Mistrzu, proszę, pomóż mi. Jestem słaby w nauce. W klasie nie rozumiem tego, o czym mówią nauczyciele, a kiedy tłumaczą, nie jestem w stanie się skupić. Próbuję się też uczyć, ale szybko tracę zapał. Koledzy się ze mnie śmieją, nauczyciele mnie nie lubią, a rodzice są smutni. Nie wiem już, co mam robić. Mnich słuchał uważnie, nie wchodząc w słowo młodemu chłopcu, a gdy ten skończył, powiedział spokojnym, lecz stanowczym głosem: Nie martw się, młody przyjacielu. Każdy, kto stoi przed wielkim wyzwaniem, odczuwa strach i zwątpienie. Jednak sam fakt tego, że tu jesteś, oznacza, że masz odwagę, aby coś zmienić. A odwaga to pierwszy krok na drodze do przemiany. Mnich zamyślił się na chwilę, po czym kontynuował. Nasz umysł jest jak czysta kartka. To, co na niej zapiszesz, stanie się twoją rzeczywistością. Jeśli uwierzysz, że jesteś bezwartościowy, właśnie takim się staniesz. Ale jeśli zasiejesz w sobie przekonanie, że jesteś zdolny, że jesteś wart wszystkiego, co najlepsze, wówczas twój umysł znajdzie sposób, aby to udowodnić. Pamiętaj, to, czym karmisz swoje myśli, rośnie. Chłopiec wpatrywał się w mnicha z niedowierzaniem. Czy to naprawdę możliwe? Myślał. Mnich zauważył jego wahanie i dodał: Wyobraź sobie małe nasionko. Jeśli zasadzisz je w żyznej ziemi, podlejesz i dasz mu światło, urośnie w piękne drzewo. Ale jeśli rzucisz je na skałę i zostawisz, nie wyrośnie nic.
Twój umysł jest jak to nasionko. Musisz go pielęgnować odpowiednimi myślami i działaniami. Jeśli pragniesz przyswajać wiedzę szybciej, zapamiętywać skuteczniej i odczuwać większą satysfakcję z nauki, musisz opanować sztukę koncentracji. A najlepszym narzędziem do tego jest medytacja, starożytna praktyka, która działa niczym soczewka skupiająca promienie światła. Wyobraź sobie swój umysł jako niespokojne jezioro, na powierzchni którego tańczą fale myśli. Medytacja to sposób na uspokojenie tych fal po to, by woda stała się klarowna. Zacznij od prostego ćwiczenia. Usiądź w spokojnym miejscu, zamknij oczy i skup całą swoją uwagę na oddechu. Obserwuj, jak powietrze wnika do twoich płuc i jak spokojnie z nich wypływa. Kiedy twój umysł zacznie błądzić, a tak się stanie, delikatnie powróć uwagą do oddechu. U tych, którzy chcą pogłębić koncentrację, świetną techniką jest liczenie wsteczne. Jak to działa? Podczas wdechu wyobraź sobie liczbę pięćdziesiąt, a podczas wydechu wypowiedz ją w myślach. Kolejnym razem przejdź do liczby czterdzieści dziewięć, potem czterdzieści osiem i tak aż do jedynki. Jeśli się pomylisz, zacznij od nowa, to także część nauki skupienia. Ta metoda pomaga nie tylko wyciszyć umysł, ale również wzmacnia zdolność utrzymania uwagi przez dłuższy czas. Dzięki regularnej praktyce zauważysz, że twoja zdolność koncentracji znacząco się poprawia, a nauka stanie się bardziej efektywna. Kolejnym krokiem jest dyscyplina. Bez samodyscypliny nawet najlepsze metody nie przyniosą efektów. Dyscyplina to nic innego jak wyznaczenie stałego rytmu życia, który pomaga zachować równowagę i skoncentrować energię na tym, co najważniejsze. Wyobraź sobie, że twoje codzienne działania są jak muzyka. Gdy wykonujesz je w sposób chaotyczny, powstaje hałas. Jeśli jednak nadasz im rytm, stworzą piękną melodię. Zacznij od stworzenia harmonogramu, który obejmie regularne godziny snu, posiłków, nauki i odpoczynku. Przykładowo, jeśli codziennie będziesz siadać do nauki o tej samej porze, twój umysł sam zacznie przygotowywać się w tym czasie do pracy. To jak wewnętrzny zegar, który działa na twoją korzyść. Pamiętaj, że dyscyplina to nie ograniczenie, lecz klucz do większej wolności, bo gdy masz zorganizowane życie, zyskujesz więcej czasu na to, co naprawdę lubisz. Jednak to jeszcze nie wszystko. Wiedza, którą zdobywasz w klasie, jest fundamentem twojego sukcesu. Jeśli przegapisz ten moment, nauka w domu stanie się o wiele trudniejsza. Temu właśnie obecność nie tylko fizyczna, ale przede wszystkim umysłowa jest w tym wypadku kluczowa.
Podczas lekcji staraj się aktywnie uczestniczyć, słuchać uważnie i notować to, co wydaje się szczególnie istotne. Wyobraź sobie, że twoja uwaga to lupa, która skupia światło na najważniejszych punktach. Gdy czegoś nie rozumiesz, nie bój się zadawać pytań. W zen mówi się, że ten, kto pyta, jest mądrzejszy od tego, kto milczy w ignorancji. Twoja odwaga, by prosić o wyjaśnienia, nie tylko pozwoli tobie lepiej zrozumieć temat, ale także udowodni, że poważnie traktujesz swój rozwój. Ale co jeśli już zrozumiesz materiał w szkole? W domu wystarczy go jedynie powtórzyć i utrwalić. Dzięki temu nauka stanie się krótsza, a czas, który zaoszczędzisz, będziesz mógł przeznaczyć na inne pasje. Jednak aby wejść z tym na jeszcze wyższy poziom, musimy omówić pewien bardzo istotny aspekt. Zadbaj o zdrowie swojego ciała i umysłu. Twoje ciało i umysł to fundamenty, na których budujesz swoje sukcesy. Aby efektywnie się uczyć, potrzebujesz harmonii między kondycją fizyczną a psychiczną. Oto co możesz zrobić w tym zakresie. Zacznij od prostych kroków. Jedz regularnie i dbaj o różnorodność w swojej diecie. Pamiętaj, że ciężkie, tłuste posiłki przed nauką mogą spowolnić twój umysł. Temu też wybieraj lekkie przekąski, które są w stanie szybko dostarczyć tobie energii. Mogą to być suszone owoce, orzechy czy jogurt. Codziennie rano zacznij od garści migdałów lub kilku suszonych owoców. Te naturalne źródła energii nie tylko zasilą twój mózg, ale też poprawią twoją koncentrację. Możesz również sięgnąć po naturalne suplementy takie jak ashwagandha, zioła znane z korzystnego wpływu na układ nerwowy. Regularne stosowanie tych ziół obniża stres, wspomaga pamięć i poprawia jakość snu, co bezpośrednio przekłada się na twoją zdolność przyswajania wiedzy. Równie ważne są ćwiczenia fizyczne. Wystarczy trzydzieści minut dziennie, spacer, joga czy lekki trening w domu, by zwiększyć poziom energii, poprawić krążenie i rozjaśnić umysł. Pamiętaj, że twoje ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie związane. Dbając o zdrowie fizyczne, wspierasz także swoją psychikę. Dzięki temu stworzysz solidne podstawy do zdobywania wiedzy i osiągania swoich celów, a oto być może najważniejsze, co możesz zrobić, by radykalnie poprawić swoje skupienie i koncentrację. Zminimalizuj rozpraszacze i organizuj informacje w notatkach. Twoja przestrzeń do nauki ma ogromne znaczenie. Jakie jest najlepsze miejsce do nauki? To, które pozwala tobie całkowicie skupić się na zadaniu. Wybierz ciche, uporządkowane miejsce, gdzie będziesz mógł się skupić. Wyłącz telefon lub ustaw go na tryb samolotowy. Każda wibracja i powiadomienie to pułapka, która okrada cię z cennego czasu i uwagi. Nie zapominaj też o ergonomii. Unikaj nauki w łóżku, to miejsce odpoczynku, a nie pracy.
Gdy uczysz się na łóżku, twój mózg odbiera sygnały sprzyjające relaksowi, co może prowadzić do senności. Zamiast tego usiądź przy biurku w wygodnym fotelu, który wspiera twoją postawę i pomaga utrzymać koncentrację. Jeśli po dłuższym czasie odczujesz zmęczenie, pozwól sobie na krótki reset. Może to być spacer, kilka minut medytacji lub szybki taniec do ulubionej muzyki. Wszystko, co odświeży twoje myśli i przyniesie nową, świeżą energię. Niemniej ważne jest robienie notatek. To prosty, ale niezwykle skuteczny sposób na utrwalenie wiedzy. Własnoręczne zapisywanie informacji pozwala lepiej je przetworzyć i zapamiętać. Notatki działają jak kotwica twojej pamięci. Im więcej je przeglądasz, tym głębiej zapadają w twój umysł. Dzięki nim powtarzanie materiału przed egzaminem staje się szybsze i bardziej efektywne. Mnich kończąc, spojrzał z łagodnym uśmiechem na młodzieńca, który z uwagą słuchał jego rad i rzekł: Pamiętaj, że droga do mądrości wymaga wytrwałości i troski o siebie. Jeśli wdrożysz te wskazówki w codziennym życiu, zobaczysz, jak szybko twoje wyniki w nauce ulegną poprawie. Nie tylko lepiej zapamiętasz to, czego się uczysz, ale także zyskasz harmonię i wewnętrzny spokój. Młodzieniec poruszony słowami mnicha skłonił się głęboko. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby podążać za twoimi radami, obiecał z przekonaniem. W sercu czuł wdzięczność i nowe pokłady motywacji. Opuścił miejsce spotkania z poczuciem, że teraz ma w rękach narzędzia, które pomogą mu nie tylko zdobywać wiedzę, ale też odnaleźć w życiu równowagę. Tymczasem mnich, patrząc za odchodzącym młodzieńcem, szepnął cicho. Każdy krok na tej ścieżce jest początkiem wielkiej zmiany. A więc, drogi widzu, jeśli słuchałeś uważnie tej opowieści, zapewne zauważyłeś, jak ważne są drobne, codzienne kroki, które prowadzą do wielkich zmian. Wskazówki mnicha, które przekazał młodemu chłopcu, mają potencjał, by stać się fundamentem twojego życia. Fundamentem, który pomoże tobie osiągnąć nie tylko sukces w nauce, ale także w codziennym życiu. Koncentracja i skupienie to umiejętności, które z czasem rozwijają się i wzmacniają, a dzięki praktykowaniu ich codziennie stają się naturalnym stanem twojego umysłu. Pamiętaj, że droga do mistrzostwa w tej dziedzinie to proces, który wymaga cierpliwości i determinacji. W tej chwili chciałbym podzielić się z tobą trzema głębokimi buddyjskimi lekcjami, które nie pozwolą tobie się poddać w trakcie budowania koncentracji i skupienia. Te mądrości są niczym kompas, który poprowadzi cię przez wyzwania, które z pewnością pojawią się po drodze. Przypomną one tobie o tym, czemu warto trwać w swoich postanowieniach, nawet kiedy wydaje się, że nie widzisz natychmiastowych efektów.
Jeżeli ten film do tej pory z Tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się mądrzejszym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Przypominam, że możesz dodatkowo wspierać nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu na dole. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Pierwsza lekcja, którą warto przyjąć, brzmi: życie jest zmienne. W buddyzmie mówi się o tym, że wszystko podlega zmianom. Każdy dzień przynosi coś nowego, momenty wzlotów i upadków, radości i trudności. Tak samo będzie na twojej drodze do skupienia. Będą dni, kiedy poczujesz się w pełni skoncentrowany, a także dni, kiedy twoje myśli będą rozbiegane. Kluczem do sukcesu jest akceptacja tej zmienności. Gdy napotkasz trudności, nie traktuj ich jako porażki, ale jako część procesu. Każdy trudny moment to okazja do nauki i wzrostu. W tym kontekście pamiętaj, że koncentracja to nie stan permanentny, lecz coś, co rozwija się z dnia na dzień. Druga lekcja, która pomoże Tobie na drodze do koncentracji, to nauka bycia obecnym tu i teraz. Buddyzm kładzie ogromny nacisk na uważność, zdolność do pełnego zanurzenia się w tym, co robimy, bez rozpraszania swojej uwagi na przyszłość czy przeszłość. Aby w pełni skupić się na nauce, musisz wyjść ze świata rozproszeń, porzucić myśli o tym, co będzie jutro i skupić się na tym, co dzieje się teraz. Podobnie jak mnich w historii mówił do młodego chłopca o tym, że każda chwila jest cenna. Ty zaś, jeśli będziesz uważny na to, co robisz, na każdą naukę i każdą chwilę, zauważysz, jak twój umysł staje się bardziej klarowny, a koncentracja znacznie mocniejsza. Ostatnia buddyjska lekcja to cierpliwość i wytrwałość. Zgodnie z naukami buddyzmu nie ma drogi do sukcesu bez codziennego wysiłku. Każdy krok, nawet najmniejszy, jest częścią większego celu. Koncentracja i uwaga to umiejętności, które rozwijają się latami, a nie w ciągu jednej nocy. Cierpliwość to kluczowa cecha, która pomoże tobie wytrwać, gdy droga stanie się trudna, a rezultaty będą przychodziły wolniej, niż byś tego oczekiwał. Przypomnij sobie o tym, kiedy poczujesz się zniechęcony lub kiedy będziesz miał wrażenie, że stoisz w miejscu. Pamiętaj, że to proces, a każdy dzień to krok ku lepszej wersji ciebie. Podsumowując, drogi widzu, jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, aby to było to. Twoja koncentracja jest czymś, co rozwijasz każdego dnia, a każda chwila poświęcona na jej ćwiczenie to inwestycja w twoje przyszłe sukcesy. Nie chodzi tu jedynie o naukę. Chodzi o całe twoje życie, o zdolność do bycia obecnym, do osiągania większej uważności i do wytrwałości w dążeniu do celu, co pozytywnie wpłynie nie tylko na ciebie, ale i na twoje relacje z innymi. Na zakończenie chcę zaprosić cię do praktycznego ćwiczenia, które będziesz mógł wykonywać codziennie przez następny tydzień.
To proste, ale niezwykle skuteczne ćwiczenie wzmocni Twoją koncentrację i skupienie. Zacznij od znalezienia cichego miejsca, w którym możesz wygodnie usiąść. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów, aby uspokoić umysł. Następnie skup się na jednym obiekcie. Może to być Twój oddech, ogień świecy lub po prostu punkt na ścianie. Kiedy Twoje myśli zaczną uciekać, zauważ je, ale nie angażuj się w nie. Po prostu wróć do swojego obiektu koncentracji. Ćwicz to przez pięć minut każdego dnia przez następne siedem dni z rzędu. Bardzo ważne jest to, abyś nie pominął ani jednego dnia. Za każdym razem, kiedy skończysz ćwiczenie, wróć do tego filmu i napisz w sekcji komentarzy dzień plus numer dnia, na przykład dzień pierwszy, dzień drugi i tak dalej. W ten sposób będziesz mógł śledzić swój postęp, a zobowiązanie to pozwoli Tobie pozostać konsekwentnym i dzielić się swoimi doświadczeniami z innymi. Siódmego dnia, kiedy skończysz, napisz komentarz, w którym opiszesz zmiany, które zaobserwowałeś w swojej koncentracji i skupieniu na co dzień. Jak się czujesz? Czy zauważasz zmiany w sposobie, w jaki skupiasz się na nauce lub w innych aspektach życia? Jakie rezultaty widzisz po tygodniu codziennych ćwiczeń? Pamiętaj, że każda chwila praktyki to krok ku lepszej wersji ciebie. Daj sobie czas na rozwój i wytrwaj na tej drodze. Zrób to z myślą o sobie, ponieważ każdy dzień przybliża cię do mistrzostwa. Czekam na twoje wyniki i doświadczenia. Na koniec powiem ci, że z doświadczenia wiem, iż takie wyzwania działają najlepiej wtedy, kiedy podejmuje się je z innymi. Może to być znajomy, przyjaciółka lub ktoś z rodziny, komu również zależy na poprawie skupienia w codziennym życiu. Wybierz jedną lub kilka osób. Udostępnij im ten film i zachęć ich do wspólnej praktyki. Dzięki temu pomożesz nie tylko innym, ale i sobie, ponieważ łatwiej będzie tobie wytrwać w wyzwaniu ze świadomością, że nie tylko ty sam bierzesz w nim udział. Podsumowując, często bywa też tak, że mimo najszczerszych chęci w codziennym życiu trudno jest odnaleźć spokój. Ciągły napływ bodźców, hałas, stres. Wiesz, o czym mówię, prawda? Jak więc znaleźć równowagę, kiedy świat wydaje się nieustannie przytłaczać? Być może to właśnie teraz jest odpowiedni moment, by zadać sobie to pytanie. Jak mogę odnaleźć spokój w tym zgiełku? Jakie konkretne kroki mogę podjąć, by znowu poczuć, że mam kontrolę nie tylko nad swoją koncentracją, ale i nad całym swoim życiem bez względu na to, co dzieje się wokół? Jeśli czujesz, że te pytania dotykają właśnie ciebie, kliknij teraz w miniaturę filmu, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Może to być odpowiedź, której szukasz.